Witam i tradycyjnie znowu, jak zwykle, smacznego, smacznego, bo już na pewno czekacie, aż Franek się pokaże. No to już jestem. No dzisiaj chcę pokazać stary typ do 30 łożysko, sprzęgło na 3 łapki i 28 w sumie, 25 jest to samo. No.
No różni się trochę tarczami.
Tarczami, ale ja zaraz o tym już wszystko powiem. No. No i co? Pierwsze, co robimy? Przede wszystkim trzeba sprawdzić później stan tarcz, sprężyn, docisków. No, przede wszystkim trzeba sprawdzić pierwsze koło zamachowe. Jaka jest tam płaszczyzna, ta dolegania tej tarczy, bo tam przychodzi pierwszego stopnia tarcza. Czy jest płaszczyzna? Jak jest nierówna, to trzeba ją dać do planowania, bo planują właśnie te, tam minimalnie trzeba zebrać, żeby było równo, ale tym bardziej jak jest, przerabia się z 28 już na 30 sprzęgło. No bo tam jest ta tarcza mała i tam już jest wyrobione ten mniejsza średnica w tym kole zamachowym. No a teraz trzeba byłoby założyć tą dużą tarczę, no bo ta starego typu 28 to jest akurat drugiego stopnia do 30, ale ona jest takiej średnicy, no mała jest, no. Ale teraz większość już wszyscy zakładają, już przerabiają na ten. Tam wiadomo, trzeba wałki sprzęgłowe wymienić ten czas, bo te wałki są z grubym wpustem. No i co zakładamy? Zakładamy tarcza drugiego stopnia, przykładowo jest. Wkładamy ją. Tarcze mają iść pierwszego stopnia, wiadomo, jedna do tyłu, druga do przodu. No. A 30 nowego typu na 6 łapek przychodzą dwie tymi dłuższymi do środka. No. Ale teraz będę mówił tylko o 28 przykładowo i 30 te na 3 łapki. No, wkładamy tarczę drugiego stopnia tym dłuższym na dół. No, bo tu dźwigienkami na dół ta tarcza idzie akurat. Jeszcze tych dźwigienek nie ma, ale za chwilę będą. O tak. I teraz zakładamy, w naszym wypadku akurat to jest nowa tarcza, tamta była mocno popękana i zużyta. Zakładamy nową. I jak ją zakładamy? Zakładamy ją tutaj na te 3 trzpienie trzeba trafić.
Trzeba trafić tak, żeby... O, taka sprawa jest.
Żeby się otwory zgrywały.
No, otwory. I już teraz jest ta tarcza przyduszona. Odwracamy i zakładamy te śruby z tymi sprężynkami. Te sprężynki się różnią, oni są dużo krótsze. I wkręcamy, tu się nie pomylimy co do tarcz, bo akurat tu jest otwory. Tu gdzie są pełne, nie ma otworów w tych gniazdach, zakładamy sprężyny, nie? O, no, tu
Te większe, dłuższe. A jeszcze tylko dodam, że tu warto sobie zwrócić uwagę, żeby ta tarcza była w miarę na środku, bo jak ściśniecie sprężynami, to później będzie problem z montażem jej na wałkach dwóch.
tak, no. No i dociągamy kluczem 22. Tu trzeba mocno do oporu dociągnąć. Ja na razie tylko do końca gwintu chcę podokręcać. Tutaj mamy już akurat drugiego tarczę, drugiego stopnia dokręconą. I teraz następnie co wkładamy? Tu między tymi śrubami to są takie trzy przegrody jakby. W jednej przegrodzie są dwie śruby i sprężyny pierwszego i drugiego stopnia są na przykład. O, te dłuższe wiadomo, to są pierwszego stopnia sprężyny. O, wkładamy. Oni przychodzą tam, gdzie nie ma otworu na przelot. Na przelot przechodzi ta śruba drugiego stopnia z tą krótszą sprężyną. Teraz wkładamy tą tarczę dociskową. Tak. Tutaj mamy co dźwigienki. To dźwigienki jest później. I dobrze, dobrze są. O, i wkładamy tak, że te prostokątne otwory mają trafić na te prostokątne otwory, na te trzy śruby.
I tu jeszcze warto zwrócić uwagę, jak ma, bo to akurat ta tarcza dociskowa jest nowa, ale gdybyście mieli używane, to czasami tutaj puszczają te zgrzewy, to warto to zrobić, bo potem będzie kiepsko wyregulować, jak będą się obracały te miseczki. Więc to można przyspawać, ale trzeba to robić ostrożnie, żeby tam nie nadkładać za dużo materiału, bo po co ma takie niewyważone, że tak powiem, później się to w niewyważony sposób obracać.
Tutaj jest zmontowany pierścień ten wyciskowy łapek. On jest połączony z sprężynkami tutaj i dźwigienki. No.
Jeszcze może tylko, czekaj, odwrócimy, żeby pokazać ewentualnie, jakbyście chcieli zobaczyć od spodu, jak te sprężynki tutaj, one wchodzą w te łapki, mają takie otworki. W razie czego to jest do kupienia, da się to kupić, gdyby tam gdzieś była pęknięta czy coś.
Tak, teraz trzeba byłoby przydusić czymś. Jest jeszcze dwa.
I teraz zakładamy te kamienie. W ten sposób tutaj one wchodzą w to gniazdo. No i przykręcamy nakrętką, a dopiero po wyregulowaniu nakrętka kontrująca.
No, tu już mamy zmontowane. W sumie z grubsza, bo tych śrub do dźwigienek jeszcze przeciwnakrętek nie zakładam, bo przeciwnakrętki dopiero w ten czas się zakłada, jak już te 8 śrub ósemek ściśnięte jest razem w koło zamachowe. No i wiadomo, że po uprzednim, wiadomo, że tarcza w ten czas idzie o ten sposób. No. Ja jak montuję to sprzęgło, to wsuwam to od razu na wałek i luzem wkładam później tą tarczę. I później przy montażu skrzyni biegów z silnikiem, jak przy łączeniu, akurat bardzo łatwo to trafia. Już nie trzeba ekstra centrować tych tarcz. No, a jak są dwie tarcze, naprawdę jest ciężko w sumie wycentrować, bo musiałby idealnie wytoczyć taki wałek. Jeden grubszy właśnie, drugiego i w stosunku do pierwszej tarczy jest ten otwór. No i to jak już zamontowany jest już do oporu tymi 8 śrubami, co robimy? Wyregulowujemy tą tarczę i łożysko. Ma być około 3-4 mm odstęp. Łożysko nie ma prawa przy wyłączeniu pedału, nie ma prawa się obracać. No, bo nieraz są tak wyharatane właśnie te pierścienie wyłączające, no i łożysko całe jest, no, bo ono niepotrzebnie się obraca. Ono się ma obracać tylko przy wyłączaniu sprzęgła. Jak jest to ustawione, no pedał ma gdzieś około 2,5 cm luz, taki skok jałowy mieć. I co? Tu dokręcamy, luzujemy kluczem 14 przeciwnakrętki, tych 6 śrub dookoła, dokręcamy do oporu śrubokrętem wszystkie do oporu i później cofamy z powrotem. Różnie to bywa, każde sprzęgło jakoś inaczej działa. 1,5 obrotu z powrotem, jeden obrót, dwa obroty, naprawdę są różne. Ja tu już widzę, dzwonicie prawie z całej Polski, tutaj właśnie większość na temat tych sprzęgieł. No, jak niby regulaminowe powrót jest tych śrubki, to nie za bardzo wyłącza biegi. No, to trzeba zwiększyć luz i poluzować. No, naprawdę to jest do zrobienia, bo wiadomo, trzeba tak regulować, żeby funkcjonowało. Nawet można nie za każdym razem odpalać silnika, bo można jednemu nadusić na sprzęgło, a drugim włączyć bieg i drugim korbą można obracać. No.
Przykładowo. No. I widzisz, czy wyłącza, czy nie wyłącza. Jak korba się kręci, sprzęgło naduszone, traktor stoi na biegu. No, jak puszcza, to od razu blokuje. No to znaczy, że jest dobrze, nie? No, inny sposobu nie ma.
No i o wałek, no bo tu też są dwa stopnie, nie?
Co?
Bo to trzeba sprawdzać przy regulacji pierwszy i drugi stopień.
No i wałek, a później wałek tak samo, wałek to można na ten, bo można dźwigienką włączyć i ręką za wałek spróbować. I jeden niech nadusi na sprzęgło do oporu w ten czas. No bo pierwszy stopień wiadomo, bo to działa tu dźwigienki w ten czas do połowy wduszenia pedału sprzęgła. To zatrzymuje się traktor. Jak naciskamy do oporu sprzęgło, no to tak, traktor stoi i maszyna. No, w tym wypadku snopowiązałka, czy tam inne maszyny napędzające przez łom, kosiarka rotacyjna, no. No i to wszystko. No. I tak jeszcze raz, jak zakładamy, to ja wsuwam na wałek sprzęgłowy to, bo ono swobodnie mi teraz wejdzie i wrzucam tę dłuższą na ten wałek, o. I później składamy silnik, łączymy do obudowy sprzęgła. No i później ta regulacja, którą ja tu już powiedziałem. No.